Witajcie, moi drodzy. W tym filmie będzie recenzja książki. Tak w ogóle dużo książek czytam, ale przestałem nagrywać recenzję raz, że czytam głównie o historii Polski, a to jest dołująca, dwa, że mało ludzi ogląda filmiki z recenzjami książek. No dlaczego, sobie sami odpowiedzcie. No, natomiast chciałbym tutaj opowiedzieć o pewnej książce i tematyce w niej poruszonej. Książka jest zatytułowana Skąd nasz ród? Podtytuł Wielka Lechia oraz inne teorie pseudo i pseudoteorie pochodzenia Polaków. Książkę napisał duet pani Teresa Kowalik i pan Przemysław Słowiński. No powiem tak, no, czytałem jako komedię. No, takiego wodolejstwa na 500 stronach to już dawno nie znalazłem. Ale dobrze się czyta, czyta się jak nasze polskie tam baśnie Tysiąca i jednej nocy. Uwagę mam taką, że autorzy powinni się sami tam w jakiś sposób odnieść, czy są za tą teorią Wielkiej Lechii, czy są przeciwko. Oni to jak loża szyderców się zachowują tam. Wyciągają po kolei jakieś teorie, czy jak sami to piszą, pseudoteorie i nawet się sami do nich nie odnoszą, tylko tam cytują zwolenników, przeciwników. Jest tam dużo odniesień. Książka stylizowana jakby na naukową, ale z publikacją naukową to ma niewiele wspólnego. Powiem szczerze, że no i sami tutaj się przyznają mimochodem, że po to napisali tą książkę, bo zauważyli, że na rynku temat Wielkiej Lechii, czy ogólnie tam pochodzenia prapolaków, czy pierwszych Słowian, no jest bardzo w ostatnich latach poczytnym tematem i się książki dobrze sprzedają, no i chyba po to napisali to. No. Natomiast jeśli chodzi o merytorykę, no to połowa książki to jest żenada, no to jest dramat, to jakieś tam teorie, wyciąganie, ja gdybym pisał, a być może napiszę taką książkę, bo jak to jest taki poczytny, tylko że tam mi się wydawnictwo zamknęło, a pani, która przejęła, czy próbuje przejąć prawa, jakoś nie może rozkręcić drugiego. No ale zacznę pisać do szuflady, może kiedyś wydam. Jak temat poczytny, bo tak jak widzę po tych autorach i tych, co oni cytują, niby profesorów, ten, no to wiedza na te tematy jest bardzo uboga, nawet wśród naszych naukowców. No.
Tu po przeczytaniu to takie głupoty, że tam Polacy byli faraonami, Aleksander Macedoński tam był Polakiem, Żydzi pochodzą od Polaków, no to po prostu to jakbym 2 litry tam wody wypił i się jeszcze zderzył z drzewem z rozpędu, to nawet takie głupot bym nie opowiadał. No ale to widać są bardzo nośne tematy i tam im głupsze teorie, tym widzę szerzej się rozprzestrzeniają i zdobywają zwolenników. Także to jeśli chodzi o tutaj tą zawartość, no a takie tam, tutaj to chyba ta pani, bo ona jest filologiem, a tu autor jest prawnikiem z wykształcenia. Porównywanie, że jakieś tam słowa są podobne w różnych językach na dwóch krańcach świata, no to słabe to jest, bo w wielu, wielu językach powtarzają się słowa, języki nie mają ze sobą nic wspólnego, słowa są czasami zapożyczane, a tak jak tutaj języki indoeuropejskie, to nawet w tej książce tak można znaleźć między wierszami, że to jest jedna grupa językowa, no to więc trudno, żeby się słowa tam gdzieś tam nie powtarzały, czy nie były podobne, no. A tu próba porównania języka irańskiego do polskiego, że są pokrewne, a to wyszło pani, no to jest specjalistą od filologii tam włoskiej, francuskiej ogólnie, tej z grupy romańskiej, tak? A tu niechcący pani wyszło, że w języku irańskim czy też perskim są takie same słowa jak w języku niemieckim. Także bliżej irańskiemu do niemieckiego niż do polskiego czy do słowiańskich. No. Ale to znów to trzeba wiedzieć, jak powstał człowiek, jak się rozprzestrzeniał, jak powstawały, gdzie powstawały rasy, jak się mieszały, co z tego wyszło. No tutaj taki ciekawy element, no to są przytaczane badania DNA, tak, badania genetyczne. No. Też tutaj są takie zestawienia i tu proponuję popatrzeć na właśnie na Irańczyków, czy Persów, czy Turków. Mają miks z całego świata, z całego tego świata. Tam chyba tylko DNA Eskimosów i Indian u nich nie ma, bo to za daleko było. A tak to wszystko tam prawie jest w ich krwi. I takie też definiowanie narodu poprzez pochodzenie genetyczne, to moim zdaniem sobie można między bajki włożyć. No, to tylko można na podstawie tego tam badać, jak się ta ludność przemieszczała. No. I takie te też tam próba sugerowania, że Rosjanie nie są Słowianami, bo mają tam więcej jakichś tam haplogrup, czy tam tych fragmentów nici DNA w komórkach tam zbliżone mają bardziej do Finów, czy tam Węgrów, czy Tatarów niż do Polaków, czy Ukraińców. No to co z tego, że mają? A już bredzenie, że rosyjski nie jest słowiańskim, no to Porażka, całkowita porażka. Jest językiem słowiańskim. No i w rozumieniu takiego narodu, że to jest język, tradycja, kultura, religia, czy się to komuś podoba, czy nie, są Słowianami, no, że tam może genetycznie trochę odstają od reszty Słowian. Taka to historia narodów. No. I też ta słynna haplogrupa, tamta nasza, tam R1, A1, A1, tak, no, występuje i u nas, i u Niemców, i u Norwegów, i u Duńczyków, i się okazuje, że najbliższy genom nam to nie mają Czesi, nie mają Słowacy, tylko Duńczycy, tak. No to też, no tam gdzieś jest próba tak wprowadzania takich jak gdyby rzeczywistych badań, rzeczywistych historii o tym występowaniu Słowian czy Prasłowian. Ale to też to jest tylko to, co tam ktoś tam kiedyś, kilkadziesiąt lat temu zaproponował, że dokąd ten zasięg Słowian zachodnich sięgał, no a on sięgał dalej, sięgał tak naprawdę dalej, na Półwysep Jutlandzki sięgał i tam potem Pomorze Północne, Atlantyk sięgał. No tylko dlaczego tam nie było jakichś tam wielkich plemion? No nie było, bo proces, co innego jest tam przemieszczanie się ludów, zwłaszcza jak tam, nie wiem, 2000, 3000, 4000 temu, jak ta Europa była prawie nie zamieszkała, jeszcze lodowce ustąpiły, tam olbrzymie połacie ziemi się odsłoniły, no to tam te ludy wędrowały w lewo, w prawo, północ, południe, wschód, zachód. I tak nawet na terenie Polski. Tam byli i Celtowie, byli i plemiona germańskie, Goci, Wandalowie i tak dalej. To wszystko tu było. I byli Słowianie i tak dalej. Z tych badań genetycznych najważniejsze jest to, że nasi przodkowie na tych ziemiach tu od 10-12 tysięcy lat już mieszkali. Teraz pytanie jest, czy oni byli Słowianami, czy byli innymi ludami, a Słowianie ich zdominowali po przybyciu tutaj. To jest pytanie fundamentalne. No i też nieprawdą jest tutaj, jak autorzy, bo tam nie, no, coś próbują od siebie sugerować, że komuniści próbowali forsować taką teorię, bo są takie dwie główne teorie, że autochtoniczna i allochtoniczna. No, autochtoniczna, że tu mieszkamy to od początku dziejów, i allochtoniczna, że tam przybyliśmy tam z bagien Prypeci i Dniepru, tak? Tam, że tam była kolebka Prasłowian. I nieprawdą jest to, że za komuny tam forsowali, że mieszkaliśmy tu od zawsze, bo chodziłem do podstawówki, do szkoły średniej za czasów komuny, a na studiach byłem w czasie przełomu tych ustrojów, chociaż ten przełom to też taki płynny był, do dzisiaj do końca nie dokonał. Nieważne, to jest oddzielny temat polityka, ale polityka jest jak gdyby kontynuacją historii. To też każdy musi wiedzieć.
No i tam zawsze było to, że Słowianie właśnie mieszkali na tych bagnach tam Prypeci, Dniepru, gdzieś tam Wołgi i że stamtąd się rozeszli we wszystkie strony świata, w tym na pół Europy, tak? I to też nie wymyślili komuniści, tam radzieccy, sowieccy, rosyjscy, tylko to już Rosjanie forsowali od co najmniej 200 lat, a razem z nimi Niemcy, bo jednym i drugim ta teoria była bardzo wygodna. Rosjanom była wygodna, bo na jej podstawie twierdzili, że oni są bezpośrednim takim kontynuatorem pierwszych tych prasłowian i jak gdyby uzurpują sobie prawo do rządzenia wszystkimi Słowianami, w tym nami Polakami tam, Czechami, Słowakami, Bułgarami, Chorwatami, Serbami i tak dalej. A Niemcom była ta teoria na rękę, bo oni twierdzili, że tam większość Europy zamieszkiwały plemiona germańskie, czyli tam niemieckie, praniemieckie, i to im daje prawo do odzyskiwania tej ziemi, która została bezprawnie zajęta. Także to tak jednym i drugim to pasowało i do końca mieli zawsze, jak Rosjanie mają granicę z Niemcami, to wcześniej czy później dochodzi do Wielkiej Wojny Światowej. I temu trzeba zapobiegać, bo to są dwa największe żywioły w Europie. Żywioł rosyjski teraz pokazuje, co potrafi, a niemiecki jest uśpiony. Ale tak jak Hitler pokazał, wystarczy im tam 5-6 lat i już wojnę światową mogą rozkręcać. Trzeba z tym walczyć. No. Ja osobiście uważam, że i potwierdza ta i literatura, i mapy tam z czasów rzymskich, i Królestwa Franków, tam i później historia właśnie przede wszystkim Niemców, którzy nazywali tam Słowianów Wenedami, Wendami, Windami i tak dalej, i tak dalej. Że to była wcześniejsza nazwa Słowian i tu nasi przodkowie mieszkali od setek, od tysięcy lat. A że tu różne tam plemiona przemieściły się, być może zdobywały władzę, część się osiedlała, część szła dalej. To tak się działo nie tylko na naszych terenach, ale na terenach całej Europy, w większości Azji i tak dalej. Więc nie będę się w ten temat zagłębiał. No, a przechodząc już do tematu Wielkiej Lechii, to no by było pięknie, gdyby tam ta Wielka Lechia istniała. Według mojej wiedzy najprawdopodobniej nie istniała, natomiast istniała cała wielka grupa plemion tak zwanych lechickich i ona tam właśnie sięgała aż po Jutlandię, Morze Północne i tak dalej. I tylko żal właśnie, że się nie zorganizowali w jakieś jedno wielkie państwo i tak dalej. Dopiero Piastowie tam wzięli się za tą robotę, ale to już wtedy tylko do Łaby sięgali Słowianie także z jakąś tam władzą. A potem skutecznie Niemcy razem z naszą pomocą wybiliśmy Słowian połabskich na zachód od Odry, pomogliśmy Niemcom zgarniać, potem sami się daliśmy germanizować przez setki lat i tam nie ma się czym chwalić, bo tam żadnej mądrości z naszej strony nie ma.
No, natomiast jako taki zlepek plemion, być może sobie ta Wielka Lechia istniała. Nawet tam jest tutaj podany dowód, że tam jakiś tam dostojnik rzymski tam jakiemuś tam prapolakowi to 2000 lat temu w czasach tam no mniej więcej Jezusa jakiś tam grób. I tutaj jest wielka dyskusja w tej książce, czy sprzedawał, czy darowywał. Jakie to ma znaczenie? Znaczenie ma to, że chłop się nazywał się Lech, tak? Co też już było wiadome dla całej Europy i zachodniej, i wschodniej, bo Lechami, Lachami, Lenkami, Lęgami nazywają nas z kolei tu sąsiedzi ze wschodu. Litwini, Rusini, Ukraińcy, Węgrzy. No tamci nas nazywali Wenedami, Wendami, Windami, a ci Lechami, Lachami. No. Turcy tam nazywali Polskę Lechistan przez całe tam setki lat. To jest minimum minimorum. No. No, książka to ciekawa, podsumowując, tak. Także ta wielka tam, no i że jacyś tam władcy plemieni nosili tytuł króla, królów, tak jak u szachów perskich. No mogli nosić, no co z tego, no u Prusów też byli królowie, każde plemię sobie tam króla wybierało. I też być może był król królów, co z tego, jak tam nie było silnej państwowości, nie było administracji, to. No nasi też tam, no to opisane są bitwy tam Słowian tych w czasach tam rzymskich i potem w czasach upadku. To walczyliśmy tu, walczyliśmy, znaczy Słowianie, tak, no w tym my walczyliśmy tu, walczyliśmy tam. Wygrywaliśmy, przegrywaliśmy. No, grunt, że się ta słowiańszczyzna, w tym Polacy utrzymali do dziś. I to też tu Józef Stalin, Żyd gruziński, władca ZSRR, przywrócił nam piastowskie granice, bo sami to byśmy sobie do dziś nie przywrócili. To tak ode mnie wrzucam, tak. No, przejście na chrześcijaństwo to było konieczne, było konieczne. Jakbyśmy nie przeszli, byśmy skończyli jak Słowianie połabscy, no. Może część by Czesi zajęli, no może część Rusini, tu by jakaś słowiańszczyzna może przetrwała na południu Polski, może trochę na wschodzie, ale to nie mówiliby by wtedy ci mieszkańcy po polsku, tylko w jakimś dialekcie tam morawskim, może słowackim. Część by się zruszczyła, tak się zresztą też działo. Także no Wielka Lechia to jest takie wielkie nasze marzenie, że tam kiedyś byliśmy tym imperium tam starożytnym. No. Nie byliśmy tam, nie ma to dowodów, ale że kupa tych Lechitów mieszkała i stanowili poważną, realną siłę, to jest fakt. A jeszcze raz, o Sarmatach, Scytach i tak dalej. To były narody spokrewnione ze Słowianami i dla Greków, dla Rzymian to języki były bardzo podobne. No to jak dla nas sam jest, nie wiem, jest podobny i włoski, hiszpański, i portugalski, tak? Jak ktoś nie zna tych języków, to jak słyszy fragment, no to W drugą stronę, jak niemiecki, duński, tam szwedzki, norweski, to też grupa germańska, tak? Też jak ktoś nie zna frazeologii, nie zna gramatyki, no to i słownictwa dobrze, też może nie rozróżnić, no. I czy tam ci Sarmaci, no oni tu byli na naszym terenie, też byli i tak dalej. No, a natomiast osiedlali się, zostali wchłonięci najprawdopodobniej. No, Scytowie to moim zdaniem tam głównie ich Rusini wchłonęli na tamtym terenie, a Sarmaci to nie wiadomo, czy to był oddzielny naród, czy to było plemię scytyjskie. No, tutaj grasowali, bo to ich nawet Rzymianie odnotowali. I na tym terenie tej swojej ojczyzny zachodniej się osiedlali, tak? A po nich tam szli kolejni, tam Hunowie, Awarowie, Węgrzy, tam kto tu nie wiem, przyszedł, kto tu się nie ten, no. Także ten. Więc wracam, no to jest teoria, że tu przyszliśmy, no to jest dla mnie to jest kiepska. Kiepska jest, jak gdyby tak było, no to jest fenomen na skalę światową, że jacyś tam prymitywni Słowianie, którzy tam kawałek bagien zamieszkiwali, nagle pół Europy zajęli. A teraz jak się patrzy na języki słowiańskie, to tam pół świata mówi albo urzędowy ma język jakiś słowiański. No. No. To jest tak samo głupie jak twierdzenia Niemców, że tam Germanie zajmowali tam większość Europy, dlatego oni muszą to odbijać. Dla mnie bardziej mi szpanuje, bardziej mi imponuje to, że tam mieli skrawek tam w tej Skandynawii, gdzieś tam się wbijali od ujścia Renu, od tego Półwyspu Jutlandzkiego i stopniowo zajmowali tam tę Europę. Dla mnie są i tak było, no i tak było. Są wojownicy, są zawzięci, są wytrwali, czego nam brakuje. Może z wyjątkiem Rosjan, no ale u nich ten upór to jest inny, jest szalony. No. Także będę kończył. No ogólnie no, kupować bym nie kupował, ale wypożyczyć taką książkę i poczytać to jak... To już dawno się tak nie śmiałem, jak czytałem tą książkę. No, książka niby historyczna, quasi-historyczna, beczka śmiechu i tyle. No. No ale własną historię warto znać, nawet powiedziałbym, że trzeba znać i żeby właśnie nie dać sobie takich głupot wciskać, jak nawet w tej książce próbują autorzy wciskać, czy też próbują teorie innych przedstawiać jako być może sensowne. No. A jakie one sensowne są, to sobie poczytajcie i ocencie sami. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.